Ja dzisiaj tylko krótkie uwagi na temat sytuacji dość nietypowej, dziwnej w Mołdawii. Już kilka dni temu zamierzałem nagrać na ten temat parę słów i chyba nawet przy którymś filmiku między wierszami wspominałem o tej dziwnej sytuacji, jaka tam występuje. No ale teraz sytuacja się jeszcze bardziej, może nie tyle zaogniła, co zmieniła i wyjaśniła. Otóż po prostu nastąpiło w Mołdawii swoiste przesilenie. Do tej pory faktycznie rządzący tym krajem oligarcha PLAHOTNIUK i znaczna część innych, zwłaszcza związanych z nim oligarchów, nagle po zmianie rządu i, i zapowiedziach, co on planuje, szybko prysnęła, wsiadła w samoloty i, i do Kijowa, Moskwy, gdzie się da, uciekali. No a kurs i ostateczny układ polityczny w Mołdawii wcale nie jest taki jasny. Czy on będzie prozachodni, czy antyzachodni, czy raczej prorosyjski, jest niejasny. Ale w tej chwili doszło do swoistego sojuszu między siłami prozachodnimi i częściowo prorosyjskimi, żeby się pozbyć tego właśnie pana Plahotniuka, który de facto z tylnego siedzenia, tak jak to się u nas nieraz działo, rządził, rządził krajem, no i tam narobił dużo prawdopodobnie defraudacji. I dlatego nowy, nowa premier Maria San, Sandu z ugrupowania prozachodniego teraz i ekonomistka związana z Bankiem Światowym, przynajmniej w przeszłości, chce zrobić prokuratorem generalnym słynną w Rumunii prokurator Kövesi, która tam zrobiła niezły remanent w Rumunii i powsadzała wielu ludzi do więzienia, więc jak oligarchowie posłyszeli, jakie ma plany i że ich Rosja za bardzo nie będzie bronić, a Zachód będzie chciał się pozbyć, no to szybko w samoloty, w odrzutowce, częstokroć własne i wio, głównie na wschód czy do jakichś innych zaprzyjaźnionych bananowych krajów. No, a prezydent Dodon, którego właśnie Placho, PLAHOTNIUK próbował ostatnio pozbawić stanowiska, no właściwie wraca na swój urząd a pani Meia Sandu będzie, on jest, Dodon jest prorosyjski, a pani Sandu jest, no ale na razie się w miarę, w miarę dogadują temu Plahotniukowi. Natomiast teraz jak oni pouciekali, no to ta przyjaźń, porozumienie niekoniecznie się musi utrzymać, no ale rząd jest koalicyjny prorosyjskiej Partii Socjalistycznej czy Socjaldemokratycznej i tego ugrupowania teraz prozachodniego. No, na razie będzie prawdopodobnie względne porozumienie, ale jak pani Kövesi czy pani Sandu zacznie za bardzo ludzi wsadzać do więzienia i zbyt prozachodnio się zachowywać, to prawdopodobnie ta przyjaźń się skończy i dojdzie do ponownych wyborów parlamentarnych, które właśnie PLAHOTNIUK chciał teraz we wrześniu przeprowadzić ponownie. No nic, pożyjemy, zobaczymy. Może to dogadanie się w Mołdawii jest również odbiciem tego, że nastąpiło pewne jak gdyby porozumienie czy złagodzenie konfliktu między Rosją a Stanami, jakieś ciche, przynajmniej częściowe porozumienie między panem Trumpem a Putinem, bo podobno Trump się ostatnio przy jakiejś rozmowie z Putinem bardzo ucieszył, no i uznał, że stosunki się bardzo poprawiły. Nie sądzę, żeby to dotyczyło tylko Mołdawii, ale przy okazji oczywiście Mołdawia mogła też w tym brać udział i na tym skorzystać. Więc zobaczymy, co będzie dalej, ale konfrontacja wschód-zachód na pewno się tak łatwo nie skończy, a ważne, żeby na świecie był pokój i porozumienie. A tu jeszcze przy okazji pokazuję, pokazuję mm, czarną morwę pięknie kwitnącą. To na razie, do usłyszenia. Amen.